Tradycja, szanowne koleżanki i koledzy, Rota Marii Konopnickiej. Kto był ze mną we Lwowie, pamiętacie, zawsze chodzimy na grób Marii Konopnickiej na lwowskim Łyczakowie. Ten hymn, Rota jest hymnem Polskiego Stronnictwa Ludowego, oficjalnym hymnem, w statucie zapisanym, ale jest także hymnem wszystkich Polaków rozsianych po całym świecie. Śpiewając Rotę, łączymy się myślą i z ludowcami, i z P S L-em, ale także z naszymi rodakami we wszystkich krajach świata. Prosimy o hymn, panie Janku. Wrócim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli żył bronić będziemy ducha. Niech się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.